Kilka miesięcy temu, podczas rodzinnego obiadu, złapałem się na tym, że irytują mnie nawet głosy moich bliskich. Telefon leżał obok, o tak, co kilka sekund świecił powiadomieniem, a ja czułem się jak komputer z przegrzanym procesorem. Wtedy rozumiałem, że jestem przebodźcowany. I to jest pytanie, czy tobie to się kiedyś zdarzyło? W ciągu jednego dnia dostajemy dziś tyle bodźców, ile nasi pradziadkowie przez pół roku. Dlatego w tym odcinku dowiesz się, jak rozpoznać, że układ nerwowy jest przeciążony i jak w ciągu zaledwie kilku dni poczuć ulgę. Poznasz prosty plan, który pomoże Ci odzyskać motywację, lepiej spać i mieć więcej energii. Witaj na kanale Sports-Med, nazywam się Sylwester Kłos. Od ponad dekady zajmuję się dietetyką, regeneracją, suplementacją i odpornością na stres. Dzisiaj pokażę Ci, że przebodźcowanie to nie jest modny slogan, lecz problem, z którym możemy sobie poradzić. No dobra, słuchajcie, co to jest przebodźcowanie? Bo współczesny świat bombarduje nas powiadomieniami, hałasem, światłem, presją bycia, non-stop na czasie. Lekarze mówią już o syndromie informacyjnego zmęczenia. Nadmiar bodźców powoduje wahania nastroju oczywiście, co to dużo ukrywać, trudności z koncentracją i problemy decyzyjne. Bo generalnie chodzi o to, że jeżeli my przez cały czas się naświetlamy od samego rana do samego wieczoru, jest bombardowanie informacjami, no to jak masz nie mieć lęków czy niepokoju, kiedy ilość informacji jest po prostu nie do przyswojenia, nie do poradzenia sobie z tym nawet, żeby o tym pomyśleć. Więc objawy przebodźcowania to na przykład jest mgła mózgowa, nadwrażliwość na dźwięki i światło, niepokój, no to właśnie to jest to, ale też bezsenność, to bo cały czas przewijasz, więc masę emocji dostarczasz, masz ich ze sobą i z nimi się kładziesz spać, no dlaczego masz zasnąć, nie? Więc w związku z tym pojawia się natychmiast też kolejny element jak napięcie mięśniowe, no to jak ty jesteś cały już spięty, nie? To zaraz dochodzi oczywiście do tego, że wywołujesz intensywny stres, który on uderza bezpośrednio w jelita, więc on może mieć problem oczywiście z przyswajaniem makro i mikroskładników i tego po prostu spożywasz, żeby to przetworzyć na wartości odżywcze, a potem oczywiście, żeby produkować choćby neuroprzekaźniki, ale to nie o tym dzisiaj. Ale w taki sposób dochodzi właśnie do bólu brzucha i w taki sposób może dojść do kołatania serca. To zjawisko dotyczy dzieci. Wiecie, oni cały czas przerzucają, nie? Oni się drą nawet na wózku, jak już nie mają telefonu. Tak duże jest to uzależnienie. Nastolatków, bo oni już są w kolejnej fazie tego wszystkiego i oczywiście dorosłych, którzy sobie chcą odpocząć na telefonie. Po robocie albo między robotą, czy nawet w jakiejś, wiecie, łazience albo windzie, kiedy my po prostu wychodzimy, wyciągamy telefon, nie? Przez lata myślałem, że ciągła dostępność to jest, wiecie, oznaka efektywności, nie? Że to jest takie zajebiste.
Dopiero weekend offline, tak całkowicie bez żadnego telefonu, elektroniki i bez tych mediów społecznościowych, pokazał mi, jak bardzo byłem zmęczony. I dlatego zrozumiałem, dlaczego najczęściej do zawałów właśnie dochodzi <laughs> na wakacjach, nie? Bo po 2 dniach takiego odpoczynku byłem bardziej kreatywny i szybciej zasypiałem. No i uwaga, tę zmianę możesz poczuć również ty. Wystarczy, że wdrożysz ją dzisiaj. Wdrożysz ją w ten weekend. Ale dobra, przechodzimy do punktu drugiego. Co w takim razie dzieje się w mózgu? Chroniczny nadmiar bodźców, czyli wiecie, to jest jakby cały czas ile rzeczy. Wojna, strzelają, atakują, robią coś innego, tam cały czas jakieś dymy, nie? Cały czas odwracanie uwagi. To po prostu powoduje, że on podnosi poziom kortyzolu i on, no co, no utrudnia zasypianie, nie? No to jest tak, jak oglądasz horror wieczorem, no to weź potem śpi. No, ciężka sprawa. Więc badania pokazują, że mózg zalany informacjami wchodzi w stan ciągłej czujności, co prowadzi właśnie nas do niepokoju i wyczerpania, bo wielozadaniowość i ciągłe przełączanie się między zadaniami po prostu osłabiają uwagę, pamięć i produktywność. To jest najlepsze, nie? Że to eksperci zwracają uwagę, że to jest, wiesz, nieustanne powiadomienia i bodźce obniżają zdolność głębokiego myślenia i mogą zwiększać poziom stresu. No i teraz no przemyślmy nawet choćby na chwilę, że tak się zastanówcie, no to nasza czujność spada, nie? Łatwiej nas okraść. Mózg, nie radząc sobie z natłokiem sygnałów, on zaczyna, uwaga, odcinać część impulsów, co wywołuje, no to teraz pewnie wiecie, nie? To jest jak tam spięcia są w związku, w domu, nie? Czyli wybuchy złości, spadek odporności i ogólne poczucie zmęczenia. To jest to, że ktoś intensywnie pracował, a nagle on jest przeziębiony. Jakby, no, co się stało? No właśnie to się stało, nie? I teraz, jakbyśmy sobie tak na tip-top mieli to omówić. Kto jest najbardziej narażony? No, pierwsza sprawa to oczywiście rodzice, opiekunowie łączą obowiązki domowe, pracę i opiekę nad dziećmi, więc no, robi się z tego oczywiście hardcore. W momencie takim, jeżeli sobie nad tym nie zapanujemy, czyli jeżeli będziemy dalej klikali w telefonie, oglądali sociale, różne rzeczy i potem będziemy chcieli jeszcze te wszystkie rzeczy podokładać, czyli dom, dzieci i tak dalej, no to jest ciężkie. To naprawdę będzie trudno. Po prostu gdzieś ta nasza frustracja, złość, o czym powiedziałem przed chwilą, będzie musiała wybuchnąć. Najczęściej ona wtedy wybucha na dzieci, nie? No bo to dzieci też żyją swoim życiem i torem. Kolejnym oczywiście takim punktem to są pracownicy też biurowi, przedsiębiorcy, freelancerzy, no, <laughs> wszyscy. <laughs> Praca online, bo to nadmiar, wiecie, maili, ale myślę, że nadmiar powiadomień, maili jest coraz mniej, ciągłe spotkania i brak takich jasnych granic między życiem prywatnym a pracą, to jest jakby główny punkt, nie? No i nie byłbym sobą, jakbym jeszcze nie wyróżnił osób z ADHD, czyli wiecie, osoby z wysoką wrażliwością sensoryczną, nie? One szybciej ulegają przebodźcowaniu. No bo to jest tak, że po prostu ADHD to jesteś w ciągłym kotle, więc tam jest ciągła walka, więc szybciej będziesz przebodźcowany. Dzieci i młodzież, no to jest kolejny punkt, no bo to już wiecie, 3 godziny zajęć online, gierki wideo, jakieś tam zmęczenie układu nerwowego robi się po prostu jak maraton, nie? Więc dobra, jak rozpoznać przebodźcowanie? Pierwsze, to masz wrażenie, że musisz uciec, ciągle potrzebujesz ciszy i spokoju. Drugie, problemy ze snem, nerwowe przebudzenia w nocy, ciężko ci wstać, ciężko zasnąć. Trzecie, trudność w prowadzeniu rozmów, słabsza pamięć, drobne tiki i napięcie w karku, zaczynasz się stresować w trakcie rozmowy, niecierpliwić też, nie? Następny to łatwe irytowanie się i wybuchy złości lub płaczu po prostu bez powodu. Taka huśtawka skrajna, z góry na dół, nie? Że raz się śmiejesz, raz płaczesz. Mini test dla ciebie, mój drogi widzu. Zrób dzisiaj prosty eksperyment. Policz, ile godzin dziennie jesteś narażony na jakiś hałas, ekrany, sztuczne światło i ciągłe rozmowy. Wynik wpisz w komentarzu. Zobaczymy, kto ma podobne doświadczenia. Dobra, zatem jak poradzić sobie z tym przebodźcowaniem, bo tyle opowiadałeś, teraz jesteśmy już ciekawi, więc jedziemy. Pierwszy to jest detoks informacyjny. No, tak jak ja, zobacz. Ustaw sobie tryb nie przeszkadzać lub wyłącz powiadomienie na 2 godziny każdego południa. Ja mam wyłączone całkowicie, nie? Poza jednym komunikatorem firmowym to mam wszystko out. Badania pokazują, że ograniczenie bodźców pozwalają mózgowi odpocząć i poprawia koncentrację. Krótkie rytuały również, to jest jako kolejny aspekt, one wiele dają. To są takie krótkie rytuały wyciszenia, wiecie, o co chodzi, nie? To jest idzie do pokoju, 5 minut w ciemności z głębokim oddechem, wieczorem kąpiel magnezowa z solą Epsom na przykład, nie? No kontakt z naturą, wstać rano, wychylić jednak oczy na to, żeby trochę słońca wpadło do oka,
Słoneczko zaświeciło! Słońce! Co słychać?
czy w ogóle świeżego powietrza, robi bardzo dużą robotę. Tak samo jak chodzenie po macie z kolcami, nie? Nawet chociaż trochę, nawet jeżeli nie jesteś w stanie się na 5 minut, to wejdziesz na 30 sekund, to bardzo obniża poziom stresu. Nie? To tak jak masaż. No, mówi się o tym, że masaż powinien być raz w tygodniu, bo on bardzo ściąga cały czas ten poziom kortyzolu i stresu na dół. Nie wszyscy sobie mogą pozwolić, ale w domu, jeżeli komuś się uda zastosować taką rutynę, żeby mąż masował albo odwrotnie, to nie, no to dajcie znać w komentarzu, jaki macie patent na to, <laughs> ale to naprawdę działa i oszczędza masę pieniędzy. Kolejny punkt to jest oczywiście przerwy. To generalnie nazywa się potocznie clear brain, czyli co 90 minut robimy 3 minuty całkowitego rozluźnienia, czyli wiecie, wstajemy, zamykamy oczy, bo już znowu sobie siadamy, oddychamy w punkcie 4, 7, 8 albo w ogóle jakimkolwiek, nawet box breathing, nie? Żeby po prostu było głębokie oddychanie, bo na co dzień raczej oddychamy sobie krótko. Przeciągniemy się w taki sposób, czyli mówiąc, się odgarbiamy, to naprawdę ogrom rzeczy daje i po prostu ściąga trochę te napięcia, dzięki temu czujemy się lepiej.
Punkt następny to oczywiście, no pewnie po to tu wyszliście, to jest <laughs> dieta i suplementacja. Więc musimy stabilizować poziom cukru we krwi, jakby o to my musimy grać, nie? Tam oczywiście trzeba liczyć kalorie, tam różne rzeczy, jeżeli zjemy gówno, bo to kluczowa sprawa. Natomiast no, trzeba stabilizować cukier. Więc jeżeli w każdym posiłku my połączymy sobie białeczko, zdrowe tłuszcze, tylko jeden rodzaj, niedużo, tak, i węglowodany z niskim indeksem glikemicznym oczywiście, to będzie dobrze. To naprawdę się nie ma co wywalić, nie? Że te posiłki będą delikatne, przez mamy 4 posiłki równe, po 500 kalorii, daje nam 2000 kalorii. Nie ma siły, żebyś nie schudł, żebyś się lepiej nie czuł, żeby twoje jelita lepiej nie funkcjonowały, nie? Dla osób oczywiście, no to też będzie, że dla wszystkich, ale najbardziej tych takich właśnie zestresowanych, przebodźcowanych, no to magnez, jestem jego fanem, no bo jestem jego autorem, no nie mam go tu pod ręką, ale dobra. Wiecie, magnez, mówi się, że 300 mg wieczorem już pomaga uspokoić neurony. Ja generalnie walę 1 gram, natomiast to nie jest porada inwestycyjna, ani żadna inna, więc to nie stosujcie tego w domu, tak? Na mnie działa i dobrze funkcjonuje, ale powiedzmy sobie, że to nie jest w świat, więc 300, 500, każdy musi dostawać zawsze dawkę do siebie. Następne oczywiście już na tym programie omawiane wielokrotnie jest omega-3, bo 2-3 gramy dziennie, one zmniejszają naprawdę stan zapalny w kwestiach skórnych, różnych, ale przede wszystkim funkcjonowania mózgu, nie? O tym się naprawdę zapomina i nie docenia omegi-3. Omega-3 jest wypasiona. Adaptogeny, ashwa, chociaż już są, wiecie, badania, że teraz już ona już nie jest taka dobra, ale gwarantuję, że jest. Różeniec górski to są rzeczy, które wspierają regenerację i one wspierają po prostu, no mózg, nie? Więc co to dużo ukrywać. Potem następne, no bo jakbyśmy podeszli tak szeroko do tego wszystkiego, no to jak się spojrzy na przykład bardziej tak szerzej, nie samo na dietetykę, na samo też żywienie, tylko właśnie zioła, suplementy, rutyny, aktywność, żywienie, czyli dieta, sposób, w jaki to układamy, do tego podchodzimy i oczywiście opieramy się jeszcze najlepiej o dowody naukowe, o te, które są albo o te, które zaraz będą, no to następnym punktem będą zioła wyciszające na wieczór, nie? To się w ogóle tak za bardzo nie mówi, no to nie sprzyja sprzedaży generalnie, nie? Ale melisa wieczorem, no to ja wam mówię, że robi robotę, bo nawet dla tych, którzy mają ADHD, są cały czas, wiecie, na telefonie, coś oglądają, robią, muszą grać. Melisa działa, gwarantuję. I to wystarczy, naprawdę, nie? Ja tutaj mam pewnie, jak wiecie, tylko dzisiaj mam liście Damiana z imbirem, więc ja to robię w celach takich, żeby jednak się nie bodźcować kawą, bo liście Damiana świetnie działają pod kątem kory nadnerczy. Taki silnik sobie wyobraźcie. On pomaga produkować kortyzol, żeby nie był ciągle taki, wiecie, o. Następny punkt, żebyśmy nie gadali zaraz, wiecie, 15 godzin, to są nawyki i praktyki longevity, bo generalnie medycyna funkcjonalna to jest takie mało sexy, ale jak już zmienimy to na longevity, to jest super, nie? Więc jesteśmy longevity od dzisiaj. Także jedziemy, słuchajcie, strefowanie dnia to jest rozdzielanie pracy na obowiązki domowe, czas odpoczynku, zmiana otoczenia, aby mózg wiedział, kiedy ma odpocząć. Jeżeli będziesz robić wszystko w jednym miejscu tu będziesz jadł, pracował i tam i tak dalej, to się nie uda, bo myślisz, że cały czas to jest jedno, nie?
Następny jest rytuał zamknięcia dnia, czyli co najmniej na godzinę, na półtorej godziny przed snem po prostu wyłączyć wszystkie ekrany. Myślę, że to jest najtrudniejsze w ogóle, ale no robi robotę ogromną. Jak zauważam, że jeżeli ja na przykład 20:30, 21:00 wszystko wyłączam, idę się myć i tam przygotowuję się jeszcze z takimi narzędziami do spania, to jest, w ogóle jest zupełnie inne wyspanie, inny świat niż jak wiecie. Dobra, oglądam do 21:30 i potem idę spać, nie? To jest co innego, to regeneracja is the king. Więc jak włączymy tego krótką sesję oddychania, lekką jakąś aktywność fizyczną, czytanie książki, co tu dużo ukrywać, nie? Słuchajcie, jeżeli chodzi o rytuał, to warto napomknąć. Już planowaliśmy to dłużej. W zeszłym roku już weszliśmy w taką spółkę i otworzyliśmy ją właśnie teraz. Jest nią iDefender, więc zajmujemy się blokowaniem niebieskiego światła. Oczywiście w okularach. Na stronie macie przymierzalnię online, ale mamy też lampy z czerwonym światłem, które naprawdę robią świetną robotę w różnego rodzaju problemach i chorobach. Mamy badania naukowe, mamy badania naszych produktów od Politechniki Warszawskiej, więc też żeby nie było, że po prostu wiecie, tam ktoś coś zrobił, a ja tutaj sobie gadam. Nie, mamy o naszych produktach normalnie. Politechnika Warszawska nam podpięła wyniki badań do tego, co zrobiliśmy. Na wieczór, tak przed samym snem, to mamy niedaleko siebie po prostu żaróweczkę czerwoną, ją uruchamiamy, jeżeli jeszcze rozmawiamy wraz z Wiktorią. No i ona nas tak fajnie przygotowuje do snu, że właśnie zbiera nas na spanie. No i ciach. Na co dzień przy komputerze, tak praktycznie przez cały dzień mamy okulary na sobie dzienne, a potem mamy wieczorne, nie? Więc w każdym razie, jeżeli chcecie skorzystać z tych działań, które mamy o bardzo wysokim, najwyższym w tej chwili na rynku zabezpieczeniu przed światłem niebieskim, czyli okulary dzienne i nocne, no to zapraszam. Ode mnie kod jeszcze SM15 będzie działał na start, pewnie tylko przez jakiś czas, nie przez cały czas, bo to wiecie, kiedyś to musi też być rentowne jeszcze i inwestycja się musi zwrócić. No i tyle. Zapraszam na idefender.pl. Więc, żeby mierzyć, przydaje się coś takiego jak dziennik bodźców, nie? Im więcej roboty w to włożysz, tym lepiej będzie działać, bo jak będziesz po prostu zaczniesz spisywać te swoje bodźce i co po prostu robisz w ciągu dnia, no to ty zobaczysz, że tego jest dużo i wtedy będziesz chciał to ograniczyć konkretnie na liczbach. Więc mam dla ciebie jeszcze plan pięciodniowy. To jest tak zwany szybki reset sensoryczny, nie? Czyli dzień pierwszy byśmy sobie ustawili, wiecie, tryb nie przeszkadzać w telefonie po godzinie 18 i tam już się generalnie stymulujemy na to, żeby już robić inne rzeczy, nie wiem, seks uprawiać, a nie tam, wiecie, w telefonie siedzieć, nie? Dzień drugi, wieczorna kąpiel, wiecie, z jakąś solą Epsom, polecam, to mi zawsze naprawdę bardzo pomaga. Może być dla tych, którzy się nudzą w wannie, bo są takie historie, że ludzie się nudzą w wannie, to po prostu relaksująca muzyka, no i masz jedno zadanie, nie? Musisz 20 minut wysiedzieć po prostu w tej wannie, może być 15 oczywiście, tak? Ale to taki po prostu challenge, żeby to funkcjonowało. Dzień trzeci to wieczór tylko offline, czyli, no nie wiem, książka, seks, masaże, Bez ekranów, bez ekranów, nie? To jest kolejny challenge. Dzień czwarty. To zaczynamy wdrażać sesję oddechową. Albo box breathing, 4-7-8, po prostu przed snem, krótka medytacja, tak wiecie, najwyżej to, że się wyciszasz, masz zamknięte oczy, to też już jest jakaś medytacja. No i dzień piąty, tu wiesz, że Labify. <laughs> Wdrożenie magnezu i adaptogenu. Po prostu napisz komuś dobre słowo, wdzięczność działa na układ nerwowy jak balsam, nie? To jest ważne, żeby kogoś chwalić. Ja na przykład codziennie chwalę swojego pieska, że pięknie szczeka, on pięknie, pięknie wstaje, pięknie funkcjonuje, nie? Także ale to działa, gwarantuję. Zatem, moi drodzy, przebodźcowaniem nie musi być normą. Większość rozwiązań masz w zasięgu ręki od prostych mikronawyków, które musisz wdrożyć sam albo z nami na współpracy, po świadome zarządzanie czasem online. Jeśli masz własne, sprawdzone sposoby na reset, no to podziel się z nimi w komentarzu, niech ludzie widzą, niech nasza społeczność rośnie, trzeba ją wspierać. Więc zapraszam do społeczności Sports-Med. W opisie filmu znajdziesz link do bezpłatnego planera detoksu sensorycznego po tym odcinku, nie? Także pobierz, zacznij działać już dzisiaj. Jeśli potrzebujesz indywidualnego wsparcia, no to co tu dużo ukrywać, zapisz się na wstępną konsultację. Natomiast pamiętaj, że my działamy procesowo, my działamy rozwiązaniami, my działamy po prostu strategicznie i operacyjnie, przechodząc po prostu do działań. Nie robimy zwykłych, prostych konsultacji. Pomożemy Ci kompleksowo zadbać o Twoje zdrowie. Do zobaczenia, dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobał odcinek. Widzimy się następnym razem.